Czy słyszałeś kiedyś o sytuacji, w której ktoś wytatuował sobie logo samochodu, po czym dostał ten samochód?
Możesz odejść od mojego auta?
Ludzie tatuują sobie różne dziwne rzeczy, ale raczej bez powodu nie tatuują sobie loga firmy na całe życie. Wiele razy w internecie widziałem zagraniczne artykuły, kiedy ktoś wytatuował sobie logo jakiejś firmy, po czym coś od nich za to dostał. Dlatego z ciekawości, czy coś takiego jest możliwe w Polsce, postanowiłem napisać do stu firm, czy za wytatuowanie ich logo coś mógłbym od nich dostać. Napisałem do stu firm przede wszystkim dlatego, żeby mieć pewność, że ktokolwiek się na to zgodzi. No i w tym napisałem też do takich firm jak Garnier albo Tarczyński, więc nawet takie tatuaże mogłem mieć na swoim ciele i do samego końca nie wiedziałem, jaki tak naprawdę tatuaż zrobię. Tak, do stu firm. Mogło odpisać sto firm i miałbym sto tatuaży na całe życie. Najlepsze jest to, że od początku do końca nie wiedziałbym, co mogę od nich dostać, bo to byłaby niespodzianka. Nie wiem w ogóle, czy mi się to opłaci. No już samo zrobienie tatuaży będzie trochę kosztowało. Ale to nic nie szkodzi, bo sponsorem tego filmu jest... W sumie to nikt, ale mogę robić takie filmy dzięki wam i dlatego chciałem wam podziękować z tego miejsca za to, że oglądacie i zostawiacie łapeczki, komentarze, subskrypcje. Pozdrawiam. Pewnie ciekawi was, jakie firmy mi odpisały, jakie firmy się zgodziły, albo jakie też się nie zgodziły, jakich tatuaży nie będę miał na pewno na swoim ciele. Nie odpisało mi K F C, McDonald's tak samo, na pewno nie odpisało mi Gucci. Odpisał mi Wedel. Czy jakbym miał wytatuowane logo Wedla, to czy mógłbym być ich produktem? Odpisała mi też Biedronka. No ale oczywiście nie będę wam tu pokazywał wszystkich, które odpisały. Gdy już trochę firm mi odpisało i zgodziło się wysłać mi coś za zrobiony tatuaż z ich logiem, przyszła pora na tatuowanie. Ale jakby mi ktoś powiedział, że wiesz co, jednak nie.
A co byś zrobił?
No właśnie.
Przecież za bardzo umowy z nimi nie masz, nie?
Jeśli chodzi o same tatuaże, to nie byłem nimi specjalnie przejęty. Możecie powiedzieć, że jestem jakiś dziwny. Może jestem, nie wiem. Jedyne, czym się w sumie przyjąłem, to to, że mogę zrobić jakiś tatuaż na marne i po zrobieniu go nic za niego nie dostanę. Ale co tam? To tylko tatuaż na skórze do końca życia. <laughs>
Ale mi się serio to podoba teraz z tej perspektywy nas, jak patrzę na swoją nogę. Nawet nie wyobrażałem sobie, że to będzie wyglądało tak fajnie do tej pory.
Tak, bardzo fajnie w takich momentach jest się w jakiś sposób pocieszać, także... Ale co by nie mówić, to tatuaże wyszły naprawdę fajnie. Polecam, wpadajcie do Sebastiana w Słupsku, tam je robiłem. Jeśli chcecie mieć fajne tatuaże, to jak najbardziej. Oczywiście nie muszą to być takie tatuaże jak moje. Nie zachęcam do powtarzania tego, co tutaj robię. Ja mogę, bo ja jestem kaskaderem i youtuberem i... No. Po zrobieniu tatuaży pozostało wysłać zdjęcia jako dowód firmom, które się zgodziły i czekać na paczki od nich.
Ja nie wiem, od kogo jest ta paczka. Zgaduję, że będzie to jedna firma, o której myślę. Jest dość duża, ale strasznie się jestem podekscytowany, bo nie mam pojęcia, co to może być. To jest najlepsze, to jest całkowita niespodzianka. Dobra, zabieram się za otwieranie.
Gdzie ona ma ten? Aha. Ale dziwna, kurczę, dziwnie zapakowana. Tu są jakby trzy kartony? Bez kitu, to są trzy boksy. Ale jestem podjarany. O kurde, mój domysł chyba był trafny. Easy slide. Nie wierzę w to, serio, <laughs> ja cię kręcę. Nie spodziewałbym się, że to będzie coś takiego. A jeszcze dwa kartony. Siema Karol, nowy tatuaż robi wrażenie. Wyrazy uznania od całej ekipy Grailpoint. Łap mały prezent od nas. Pozdrawiamy i do zobaczenia w Grailu. I podpisy. Ja cię kręcę, ale mi miło. Koszulka Grail, skiety Graila, dresik Graila i bluza. Jeszcze jeden karton. Nie. Nie wiem, co powiedzieć, zamurowało mnie totalnie, przecież wow. A to jest pierwsza paczka od pierwszej firmy. Ja się nie znam aż tak na tym. Ale są ładne w ogóle. Nie wiem, co powiedzieć. Dziękuję wam serdecznie. Grailpoint. Aż się tak zestresowałem. A wy jeszcze nie wiecie, ile paczek ogólnie mam dostać. Muszę mówić trochę ciszej, bo rodzice już śpią i nie chcę ich obudzić. Zmieniłem też miejsce. Jestem w kuchni. Z każdą paczką będę w innym miejscu. Ja wiem, od kogo to jest paczka, dlatego tym bardziej dziwią mnie te naklejki, na których jest napis nie rzucać. Mam wrażenie, że poczułem jakiś owocowy zapach, ale to się w ogóle nie zgadza z tym, od kogo jest ta paczka. Uważam, że jest to dość zabawny tatuaż. To jest paczka od Zahir Kebaba. Kiedy bardzo się różnicie, ale jeszcze bardziej się kochacie. Kiedy poznasz kogoś z takim samym poczuciem humoru jak ty. Jakie fajne! W życiu nie spodziewałem się czegoś takiego spersonalizowanego. Dwie czapki. Chyba wiedzą, że lubię czapki. Wow, to jest kalendarz z Zahir Kebaba, z mapami, z dniami. Z Zahir Kebaba? Myślałem, że to kebab. Tu jest paczka jeszcze taka z różnymi rzeczami. Odświeżacze powietrza to są. Odświeżacze powietrza w kształcie długiego rollo.
Nie pachnie kebabem. Trochę jak takie cukierki lodowe. Strasznie ładny zapach. Aż sobie to tu powieszę zaraz. Tylko no, spodziewałem się zapachu kebaba po prostu. To głupie by było dość.
Trzy długopisy z takim tym śmiesznym kebabem. Smyczka od Zahira, dwa breloki, Myrrollo i Mysrolo, Zahirek i serduszko, torba, po prostu torba i jakaś teczka. To jest po prostu teczka. Jak wyglądam?
Co podać?
To jest ekstra. W ogóle się postarali i zrobili moje zdjęcia z Instagrama. Przerobili specjalnie po to. Rozumiesz to? Giga fajne. Bardzo się cieszę. Bardzo dziękuję Zahirowi. Witam ponownie z nową paczką. Bardzo długo szukałem tego miejsca, żeby nie było tu ludzi, a i tak ciągle ktoś chodzi. Jacyś widzowie mnie rozpoznali i chodzili za mną. Dostałem paczkę od Mercedesa. Strasznie dużo komarów to jest w ogóle, dlatego chcę się śpieszyć. Ponownie dwa kartony i waży to dziesięć kilo. Co to może być? Kto by się spodziewał? O chłopie, tu są dwa kartony pełne pączków.
To wszystko dla mnie. Nie no, podzielę się oczywiście.
A tu nie pączki? O kurczę, dobra, tą paczuszkę zostawiam na później. Worek Dooti Donuts. Kolejne rzeczy to są zeszyciki takie po prostu. To nie wszystko. I to wygląda jak dmuchane donaty. Tak, to jest instrukcja do nadmuchania, jakby ktoś nie umiał.
Boże, to nic się nie ruszyło nawet, nic. Dlaczego pompowanie takich rzeczy nie jest prostsze? Jakbym miał pompkę, to może by było. Uff.
To był TikTok. I ostatni karton tajemniczy. A, urządlił mnie. Kubki Dooti Donuts w, w ilości sztuk trzech. Ale ładne. Fajowo, szczerze? Myślałem, że to będą same pączki, ale cieszę się. Dobra, chowam to i uciekam, bo mnie gryzie wszystko.
Możecie teraz zgadywać, jak myślicie, od kogo paczka przyszła, bo ona leży tutaj. Jestem przekonany, że nie zgadniecie. Daję wam teraz pięć sekund, zostaw komentarz, jak myślisz, od kogo może być. I zaraz dowiesz się, że, że się pomyliłeś. Tarczyński, ale jest ciężka ta paczka ogólnie. I duża. trzy kilo waży. Myślę, że się pomylili i chcieli napisać trzydzieści. Tu jest dziesięciokilowy hantel. No dobra, może jednak waży. Ale ogólnie muszę pochwalić, bo bardzo ładnie wygląda ten karton. No ładnie. Bardzo dużo kabanosów. Roślinne, paluszki, jalapeno, chili. A wy tego nie widzicie, sobie wysypałem. Można było się tego spodziewać, ale myślę, że na pewno nie takiej ilości. Ja lubię kabanosy. Jestem bardzo zadowolony. Dziękuję serdecznie Tarczyński, tak to się mówi, odmienia. I piri piri. Przyszła pora na kolejną paczkę. Nie miałem już gdzie w ciekawym miejscu nagrać, dlatego jestem w wannie. Myślę, że jeszcze mogę was zaskoczyć, od kogo może być ta paczka. Nie jest to taki typowy strzał, ona jest tutaj, dlatego się tu patrzę. Słyszycie nawet? A tu w wannę uderzam. Jest inny dźwięk. G B S. Teraz sobie pomyślisz, hmm, przecież G B S to kawa. Ale poprzednio widzieliście, Zahir mnie mocno zaskoczył i w ogóle nie przysłał kebaba. Więc może to i lepiej. O chłopie, ten karton, trzeba to zaznaczyć, dziwnie to powiedziałem, trzeba to zaznaczyć, że jest duży. Po co ja w ogóle do wanny chodziłem? To jest bez sensu. O, jakiś e, list. Ale wygląda to bardzo ładnie i jest tu naprawdę coś fajnego napisanego.
Zanim przeczytam wam treść tego listu, którą pewnie bardzo chcielibyście już poznać, bo jest ona strasznie tajemnicza i nikt tego nie wie poza mną i tą osobą, która go pisała, może jeszcze paroma innymi, ale zanim dowiecie się, co tam jest, a jest naprawdę, nawet sobie nie jesteście w stanie wyobrazić, to jest najwspanialsza rzecz na świecie, w ogóle nic lepszego. Pokażę wam, co było jeszcze w tej paczce.
Jedna kawa rozpuszczalna. Druga to są smakowe. Masło orzechowe, słony karmel, krówka, kokosanki, wanilia, batonik wafelkowy, ciastko czekoladowe z kremem, karmel, biała czekolada, ciastko korzenne. To nie wszystko. Bardzo fajny karton. Orzechy laskowe oblane czekoladą mleczną, białą z kremem oraz białą. I tu jest tego szesnaście paczek orzechów w czekoladzie.
Ale dobre. Dziękuję, G B S ślicznie i przede wszystkim dziękuję za to. Cześć Karol, jesteś naprawdę szalonym gościem. Haha, wykrzyknik. Mamy wielką przyjemność zaprosić cię na aferki do Boxdela, gdzie będziesz w stanie szerszej publice powiedzieć o tym, co tworzysz i ile serducha w to wkładasz. Aferkowe studio możesz znaleźć pod tym adresem. Co myślicie, że powiem? To jest faktyczny adres napisany. Dobra, powiem.
Ale czy na pewno pokazałem wam wszystkie tatuaże? Czy wszystkie firmy wysłały mi paczkę? Czy okaże się, że bez powodu zrobiłem sobie tatuaż z logiem jakiejś firmy, po czym nic od nich nie dostałem? Wolałbym nie. I czemu mam nad kostką jeszcze jeden tatuaż, o którym nikt nie wie?